The year is sixteen eighty-one. The date, December the seventh. The occasion, the issuing of a royal warrant by His Majesty King Charles the Second. Legend has it that the king's compassion was aroused by Nell Gwyn, sitting in his carriage one day, when he observed her unusually pensive. But Nell Gwyn was not the only one to urge the case upon the king, who was quick to respond. The splendour of this royal legacy we owe to...
Dzień dobry, dziękujemy bardzo Judi Dench za sympatyczne wprowadzenie. Z góry przepraszam, bo ja zawsze się bardzo stresuję. Właściwie bardziej stresuję się nie wystąpieniem, co tym, że często zdarza mi się palnąć jakąś niefortunną głupotę albo zapomnieć, co miałem powiedzieć i wtedy rzeczywiście jestem w stresie. Tak czy inaczej, witam Państwa bardzo serdecznie. Przepraszam za kartkę, ale to na uzupełnienie pamięci. Cieszę się, że mogliśmy się dzisiaj tutaj spotkać w tak świetnym miejscu i w tak wspaniałym towarzystwie. Krótko chciałbym też wyjaśnić, dlaczego właściwie się spotykamy, dlaczego tutaj i dlaczego organizujemy takie, takie imprezy. Ktoś kiedyś powiedział, że jeśli praca będzie twoją pasją, to nigdy nie będziesz musiał pracować. I ponieważ to, co robimy, jest naszą pasją, dlatego chcieli, chcemy się tym z Państwem dzielić i dlatego organizujemy takie warsztaty. Jest to y, dla nas istotne, bo co prawda z jednej strony jesteśmy firmą komercyjną, ale z drugiej strony jesteśmy taką firmą, która nie pracuje. Ja na przykład nie pracuję od dziewiętnastu lat, choć moja żona się z tym nie zgadza, no ale ciężko kobietom dogodzić, naprawdę. Co dziś w programie? Będą prelekcje, na które zapewne wszyscy się nastawiają. Będą atrakcje, będą niespodzianki. Mam nadzieję, że niespodzianki głównie miłe, a nie przytrafią nam się żadne grube wpadki techniczne.
Ja jestem dyrektorem generalnym spółki DYSTEN, nazywam się Paweł Kryszak, bo nie wiem, czy już o tym wspomniałem. Króciutko przelecę przez agendę i przy tej okazji chciałbym przedstawić prelegentów i zespół, który przygotował dzisiejszą imprezę. Zaraz po moim wystąpieniu, wystąpieniu oddamy głos panu Aleksandrowi Nowackiemu, architektowi, który reprezentuje Konior, Konior Studio. Pan Aleksander będzie mówił o tym miejscu, w którym styka się architektura z technologią. Zawsze w tym miejscu jest gorąco. Następnie Wojtek Zieliński, właściciel, Wojtek, może trochę światła, właściciel i, i projektant Telos Audio Consulting będzie miał prelekcję poświęconą systemom głośnikowym. Jeśli te dwie prelekcje, w co wątpię, będą dla Państwa męczące, zaraz po nich przerwa kawowa. Po przerwie kawowej mamy bardzo ciekawy blok, który miał poprowadzić Artur, Artur van Maurik z firmy A C S z Holandii. Niestety ze względów zdrowotnych nie mógł być osobiście, natomiast mamy całą prezentację Artura w formie wideo. Krótkie wprowadzenie zrobi do tego Wojtek Zieliński. Po A C S-ie, po systemie kontrolowania akustyki będziemy mieli prezentację Asi Lisowskiej i Piotrka Jaśkiewicza. Gdzie jesteście? Są. Asia i Piotrek opowiedzą nam, jak możemy w imprezach teatralnych i nie tylko wykorzystywać multimedia i co nam to wszystko może dać. Potem szanowny pan prezes Władysław Bogdanowski. Władku, bardzo cię prosimy, pokaż się. Władek opowie nam parę słów o transmisji online. Chciałem powiedzieć, że cała ta impreza dzisiaj jest rejestrowana, także proszę uważać, bo kamery patrzą. Oczywiście jesteśmy teraz online, przynajmniej tak zakładam. Wszyscy ci, którzy nie mieli tyle szczęścia i nie mogli być osobiście, będą mogli uczestniczyć w prezentacji online. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich uczestników online. Przerwa kawowa po przerwie. Bardzo ciekawa prezentacja Łukasza Urbańczyka. Łukasz, gdzie jesteś? Łukasz Łukasz jest muzykiem, realizatorem dźwięku, opowie nam o tym, jak możemy stosować monitory sceniczne. Następnie Grzegorz Fotek, dyrektor zarządzający Aplauz Sennheiser, który, który opowie więcej również o mikrofonach bezprzewodowych, o radiówce. Wolfgang, Wolfgang Voigt, Lawo A G, który będzie miał swoją prelekcję dotyczącą konsolet cyfrowych i innych rozwiązań Lawo, które są również dedykowane do takich obiektów jak teatry. Około czternastej w takim razie przerwa na lunch, a po lunchu Alina Gillard, która opowie nam, Alina jest dyrektorem technicznym Opery Paryskiej, opowie nam o jej doświadczeniach w łączeniu sztuki z technologią. Po przerwie kawowej Jarek Kraszewski, Honeywell Polska, o tym, jak wygląda w teatrach bezpieczeństwo. I na zakończenie ja pozwolę sobie jeszcze króciutko wszystko podsumować. Będę prosił Państwa o kilka minut wysiłku. Bardzo nam zależy na tym, żeby te imprezy, które organizujemy, były coraz lepsze i wychodziły rzeczywiście naprzeciw Państwa oczekiwaniom. Dlatego na samym końcu rozdamy takie króciutkie ankiety, które prosimy wypełnić, żeby trochę Państwa zachęcić do tego wypełniania. Zbierzemy później wszystkie te ankiety do takiego kartonowego pudła i koleżanka Ania Przybycień będzie losowała. Nagroda jest fajna. Będziemy losowali tablet Samsunga, taki biały, elegancki, można by powiedzieć nawet, że sexy, nie bójmy się tego słowa. Co dalej? Bo ja chyba już tak, powoli kończy mi się czas. Nie będę Państwa zanudzał, bo to zaledwie wstęp, a, a wszystko przed nami. Oczywiście za mną y, sylwetki prelegentów, y, informacje o, o partnerach tej, tej imprezy. Chciałbym jeszcze przedstawić tych, którzy mieli duży wkład w samą imprezę, a nie byli przedstawieni, nie będą mieli swoich prelekcji. Kolejność jest losowa, użyłem takiej funkcji random, żeby nie było wątpliwości. Anna Przybycień, szefowa marketingu w DYSTEN. Gdzie jesteś, Aniu? Tam, tam, macha, bardzo dziękujemy. Jacek Gwizdon, gdzie jest Jacek? Dojedzie, on akurat będzie miał razem z Łukaszem swoją prezentację, więc będzie okazja bić mu brawa.
Aleksandra Zienkiewicz, która obsługuje transmisję online. Ola, wstań proszę, pokaż się wszystkim. Ładna dziewczyna. Piotr Kołakowski, również odpowiedzialny za transmisję, za kamery, za technikę. Artur Imbiorski. Artur, gdzie jesteś? Ja stąd słabo widzę, on tam pod samymi drzwiami. Artur, brawo, dziękujemy za twój wkład w przygotowanie. Artur z Dystenu. Łukasz Kaczorowski, który obsługuje technikę i odpowiada za to, żeby te prezentacje w ogóle się wyświetlały. I Marcin Kądziela, który stoi dziś za konsoletą, za Innovasonem, za Eclipsem i kręci gałkami. Bardzo dziękuję współorganizatorom tej konferencji, tu również w losowej kolejności, proszę nie przywiązywać do tego wagi. Teatr Śląski, piękny obiekt z doskonałym dźwiękiem, bardzo dziękujemy za udostępnienie sali. Konior Studio, dziękujemy za prelekcję. Honeywell Life Safety, Lawo A G, tu już jednym tchem będę czytał, żeby nie przeciągać. Aplauz Audio, Sennheiser, Screenwalker, A C S Holandia, Telos Audio Consulting, Fona G Niemcy, M B H O G M B H i Powerbox. Dziękuję bardzo i zapraszam pana Aleksandra do prezentacji.